Witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam do rozpakowania zestawu numer 30349 niebieskiego samochodu z ludzikiem i z sygnalizacją świetlną. Zapraszam. Fajnie, nożyczki nie będą potrzebne, widzę. Czy może jednak będą? Nie, nie będą. Szybki rzut oka na magazyn. W zasadzie jest to taka rozkładanka. Niestety nie zmieści mi się cała w kadrze. To są trzy strony A4 z jednej strony. I z drugiej strony są raczej reklamy, ale są również jakieś zgadywanki. I świnka Pepa. Codziennie na Mini Mini, czyli jest to jakiś kanał telewizyjny. Niestety jestem niedoinformowany w tym temacie. Tak więc przejdziemy sobie do rozpakowania i złożenia zestawu niebieskiego samochodzika. O! Chodź. O. I przystępujemy sobie spokojnie do budowy. Lekko ją przyspieszymy oczywiście.
I to, co zawsze mi się podoba, czyli elementy zapasowe, bo zawsze mogą gdzieś ulec zgubieniu, uszkodzeniu. Można je wówczas wymienić na nowe zapasowe. W tym przypadku dostajemy ich aż 6 w tak małym zestawie, więc duży plus już na sam początek. Sam samochód bardziej przypomina gokart na pierwszy rzut oka. Takie jest moje pierwsze odczucie. A wszystko przez te koła, które są slikami, nie mają żadnego bieżnika, co Wam później pokażę na zbliżeniu dokładniejszym. Jego boczna ściana, w zasadzie dwie boczne ściany, co Wam pokażę używając Lensa. W tym miejscu. W tym miejscu ta ścianka powinna być wyżej zabudowana, bo taki otwarty kokpit bardziej przypomina gokarty. Idąc dalej, tył pojazdu nie jest zabezpieczony tak, jak powinien być. Ta tabelka powinna być troszkę wyżej, żeby rzeczywiście można było sobie wyobrazić, że ona zadziała jako podczas wywrotki, podczas dachowania, zachowa swoją funkcję. A tak jest to po prostu taki detal bardziej ozdobny. Jeśli chodzi o plusy tego pojazdu, to bardzo podoba mi się przedni wlot powietrza do silnika. Bardzo fajne wykorzystanie tego klocka. Światła, które są fajnie zamaskowane lekko przez te błotniki. Ładnie to nachodzi, ładna linia. Jak na prosty model z niewielkiej ilości klocków zachowane są proporcje. I z tyłu linia świateł też fajnie się zgrywają. Kwadratowe nie byłyby ciekawe moim zdaniem. Okrągłe jak najbardziej pasują. I do tego mamy tablicę rejestracyjną. No, możemy nakleić swoje cyfry, jeśli mamy taką ochotę. Sądziłem, że zmiana opon na bieżnikowane, co zrobiłem na przedniej osi, będzie dobrym pomysłem. No ale widzę, że jednak nowy typ felg, który już jest oczywiście od dłuższego czasu stosowany w pojazdach LEGO, jednak lepiej się sprawdza. Opony są szersze, fakty nie mają bieżnika, ale ta felga jest głębsza i jednak lepiej wygląda niż stary typ opon. Tak więc wracam do modelu zastosowanego przez projektantów. A tak wygląda nasza minifigurka, nasz kierowca samochodu. Ciemne okulary, czarne włosy w stylu Lensa z najnowszego magazynu Nexo Knights. Biała koszula, na nią zarzucona marynarka i spodnie w kolorze, który określiłbym jako jasny piaskowy.
Tak, tutaj Wam jeszcze pokażę Lensa, czyli praktycznie ten sam kształt włosów, jednak odcień zupełnie inny. Ale pasują zarówno do tej figurki, jak i do tej, jak najbardziej się sprawdzają. Nasz sygnalizator ma bardzo prostą budowę, ale jednak mimo użycia zaledwie 5 klocków wiemy, o co chodzi. Mógłby być nieco wyższy, ale to nie jest problem, jeśli ma się jakiś tam zapas klocków, można go lekko wydłużyć, a dzięki zapasowym klockom w postaci czerwonego i zielonego możemy go jeszcze rozszerzyć o dodatkowe światła, jeśli mamy taką potrzebę. Generalnie podsumowując, jestem na tak. Mimo że samochód wygląda bardziej na go-kart niż na pojazd miejski, jednak ma swoje zalety. Dużo części zapasowych, łącznie 6. Oprócz tego 32 części podstawowe, plus neutralna miejska figurka, która bardzo mi się kojarzy z Lensem z Nexo Knights, nie wiem dlaczego. One są podobne tylko pod względem fryzury i to jeszcze kolor się nie zgadza, ale to takie moje jakieś skojarzenie. Tak więc polecam Wam ten zestaw, jeśli go gdzieś znajdziecie, żeby uzupełnić swój zapas części zapasowych lub wykorzystać ten pojazd. Także dzięki, pozdrawiam Was, cześć!